Przed tobą kolejne wyzwanie. Zostałaś wykładowcą w szkole musicalu. Co to za projekt?
No tak, zostałam osobą, która szkoli młodzież, przygotowuje do wykonywania zawodu wokalisty na scenie. Mam dwie grupy, jedną młodszą, drugą starszą. I cóż, muszę stwierdzić, że dzieci są niesamowite, bardzo utalentowane, uwielbiają śpiewać, uwielbiają musicale i właśnie to jest konkretnie szkoła muzykalowa. Przygotowuje holistycznie do wykonywania tego zawodu, bo dzieciaki też uczą się tańczyć, uczą się pięknie mówić i uczą się śpiewu.
A ty pamiętasz swoje początki? I czy były łatwe? Czy chętna byłaś do nauki? Czy ktoś ci kazał?
Ja się potwornie rwałam w ogóle do śpiewania. Był taki moment, że no, trudno było sobie <laughs> ze mną poradzić. Rodzice musieli kupić mi instrument. No i jakoś ja wymuszałam, przyznam szczerze, to śpiewanie i w ogóle muzykowanie, grę na instrumencie, później taniec. Rodzice tak mało przychylnie do tego podchodzili, mało przychylnie na to patrzyli, ale ostatecznie cóż, śpiewam.
To bardzo dobrze, ale niestety mamy mnóstwo przypadków, kiedy to dziecko ma spełniać ambicje swoich rodziców i mimo że talentu nie ma, to szlifujemy to pianinko, te skrzypeczki i ten głosik, który średnio brzmi.
A, to prawda. Niestety popularność programów talent show powoduje w rodzicach to, że im się wydaje, że ich dzieci są bardzo uzdolnione, a no nie zawsze są. Co prawda śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, ale czasami o to chodzi, jak co komu wychodzi.